Witam, witam, subujcie, lajkujcie tego typu, trzeba iść do przodu, nie do tyłu. Łobaben. Śpiochy jedne. <laughs> Śpiochy jedne. Ja... Był już spokój, roztopy były, a teraz znowu śnieg sypie. Dzisiaj jest niedziela, ale muszę jechać ogarnąć. A miał być spokój. Właśnie, widzowie, z tym śniegiem. Witam, witam. Z tym śniegiem. Miało być spokój. A tu sypie. Tak mi się chce jechać do roboty tam odśnieżyć, chociaż zobaczyć, co jest, co się tam dzieje. Bo ja pilnuję przy tym. Tą swoją posesję mam i muszę pilnować. A, tak było spokój, widzowie. A teraz znowu podsypuję. A właśnie, tą niespodziankę, bo wyleciało mi z głowy w ogóle. Tą niespodziankę dostaniecie pod wieczór. Dostaniecie niespodziankę. Ci, co zalajkowali i dobrą ocenę dali. Tak, bo mi wyleciała z głowy przez to wszystko. <clears throat> Przez to wszystko to właśnie jest... <laughs> Zapomniałem o tym, widzowie. Akurat o tym zapomniałem. Pod wieczór dzisiaj dostanię niespodziankę. Właśnie myślę, bo mam przygotowaną. I dlatego muszę ogarnąć. Mam nadzieję, że będziecie czekali. No i zapraszam, żebyście udostępniali, zapraszali znajomych do lajkowania też. To też dostaną niespodziankę. W ogóle wszyscy dostaną niespodziankę. Ci, co zalajkują, dobrą ocenę dadzą. Pod wieczór. Jezus, mówię, no taka pogoda jest kijowa. Kilka dni temu było roztopy, a teraz sypie. Ale dobrze, że jest, widzowie, na plusie. Widzowie. Jest to na plusie, to bardzo się z tego cieszę chociaż. Że to nie mrozi. Sypie, ale to odtopnieje, bo to temperatura jest plusowo. No dobra. Nie śpijcie, ja wiem. Każdy sobie pomelanżował, bo wczoraj była sobota. A dzisiaj, <laughs> jak się mówi, leczenie kaca. Dobrze, że akurat ja nie mam coś takiego, bo ja nie pijący jestem, to akurat mam to gdzieś, tego typu. No dobra, pozdrawiam was, subujcie, lajkujcie, udostępniajcie, zapraszajcie znajomych swoich.
TikTok mam TikToka. Mam. Ja już tam na fanpage'u tego, ale puszczę linka wam, bo mam TikToka. Też. No dobra, kończę, trzymajcie się. Miłej niedzieli wam życzę, widzimy się wieczorkiem tego typu. Bęben.